Dior ukarany za naruszenie ochrony danych osobowych. Wiem, co chcecie powiedzieć, że znowu to głupie RODO psuje po prostu biznes. Ale nie tym razem, bo kara została nałożona na chiński oddział i bo naruszyli chińskie prawo dotyczące ochrony danych osobowych. I może to niektórych szokuje, ale mówiłem to już parę razy. Chińczycy wprowadzili bardzo restrykcyjne przepisy, które są prawie takie same jak RODO, a może i gorsze w niektórych przypadkach. Chcielibyście wiedzieć, ile wynosi kara? Też chciałbym wiedzieć, bo niestety nie została opublikowana jej wysokość. Wiadomo tylko, że była to kara za to, że transferowali dane Chińczyków do centrali we Francji, a to jest specjalny rodzaj transferu poza granice kraju, czyli tak jak w Europie poza EOG, tak i w Chinach poza Chiny. Tak jak u nas, u nich potrzebna jest do takiego transferu specjalna umowa, analiza, czy jest to na pewno bezpieczne, no i w odróżnieniu od Europy, w Chinach podobno trzeba mieć do tego specjalny certyfikat. Czy jest to jedyna taka kara? Pewnie nie i na pewno nie jest to ostatnia, będzie więcej takich decyzji, ale jakoś przeczucie mówi, że nikt tam nie krytykuje tego, że w Chinach pilnują, żeby dane nie były transferowane poza granicę i żeby dane Chińczyków nie wpadły w złe ręce. Daj znak, co o tym ty sądzisz, mnie to w żaden sposób nie dziwi i nie tylko z powodu opinii o tym, jakie jest prawo w Chinach.